Pierwszy bieg, rodzinne strony. 25 km, proszę tutaj zobaczyć. Proszę tutaj, tutaj mi proszę, żeby nie było, że farmazon. I co kurwa? Można zrobić formę w Made in Kryminale, Made in Polska. Pewnie, że można. Tylko trzeba chcieć, kurwa. Uwaga, bo to jest kurde chwila dla mnie bardzo ważna, bo uderzam worek pierwszy raz po 2 latach. Uff. Trenerze miał trener rację, troszkę dystansu będzie trzeba poćwiczyć.